Takie derby trzeba było uczcić jak najlepiej można, bo yy, szkoda, że nie ma kibiców Górnika, takie święto tu jest, także szkoda, szkoda, że nie ma ich i uczciliśmy to jak umieliśmy najlepiej. Racy to było po prostu, to, to było po prostu skierowane w rząd, w to, co się dzieje, otoczka yy, na polskich boiskach, które zakazują tego typu yy, po prostu manifestacji.
Ruch z Górnikiem spotykają się wiele razy. Zawsze jest to fantastyczny pojedynek, obojętnie czy padają bramki, czy ich nie ma. Emocje są na całego, także za każdym razem jest duże oczekiwanie na kolejny mecz.
Mecz był bardzo szybki, yy, akcje z dwóch stron, dramaturgia, także więcej takich meczy. Yy, szczególnie mi się wydaje, że, że tutaj yy, yy, derby, derby, wielkie derby Śląska jakby przyczyniły się do tego, że, że yy, no, ta polska ekstraklasa będzie po prostu, będziemy na nią inaczej patrzeć.
Mecz był żywy, zarówno my, jak i Górnik stworzyliśmy sobie dużo sytuacji i padały bramki. Myślę, że fajny mecz dla kibica.
Przegraliśmy wygrany mecz, bo mając wszystko pod kontrolą, jeden zero, mając parę pozycji bramkowych, klarownych, stuprocentowych, musimy, jak to się popularnie mówi, przeciwnika dobić. Niestety tak się nie stało. Stały fragment, jeden, drugi, dwie bramki po stałych fragmentach. Co z tego, że graliśmy dobrą piłkę, widzieliśmy dzisiaj bardzo dobre widowisko, bardzo otwarta gra, ofensywna. I tak jak powiedziałem, z mojej perspektywy na pewno yy, martwi to, Że nie potrafimy dobić.
Drugi mecz derbowy w przeciągu tygodnia, który, z którego schodzimy przegrani. To na pewno pozostawia dużo, dużo do życzenia i dużo do myślenia. E, więc e, musimy posypać głowy popiołem, bo wiadomo, że cały zespół gra na to, żeby wygrać. E, niestety dzisiaj schodzimy z placu boju przegrani i musimy jak najszybciej stanąć na nogi, bo ten kolejny mecz ligowy będzie dla nas powodem do tego, żeby się zrewanżować, podnieść.